Cześć, nazywam się Magda i jestem studentką trzeciego roku elektrotechniki na Wydziale Elektrotechniki, Automatyki, Informatyki i Inżynierii Biomedycznej. 3 lata temu stanęłam przed wyborem kierunku studiów. Z wielu, jakie proponuje Akademia Górniczo-Hutnicza w Krakowie, wybrałam elektrotechnikę. Dlaczego? Szczerze mówiąc, nie wiem, co mną w tamtej chwili kierowało. Elektrotechnika wydała mi się kierunkiem ciekawym, ale także uniwersalnym, łączącym w sobie wiele dyscyplin naukowych. Z perspektywy czasu wiem, że był to dobry wybór. Na początku studiów moja wiedza z ogólnym pojęciem prądu oraz jego wytwarzaniem i przetwarzaniem była niewielka i skupiała się głównie na tym, co poznałam na zajęciach fizyki w liceum. Zagadnienia, których się uczymy, są trudne, ale dzięki zajęciom laboratoryjnym i projektowym łatwiej jest nam przyswajać wiedzę. Przykładem jest laboratorium wysokich napięć, w którym jesteśmy w stanie wygenerować napięcia udarowe, czyli potocznie zwane przez nas pioruny. Ale tam także możemy wytworzyć wiele innych ciekawych zjawisk, o których na pewno się przekonacie, jeżeli tylko zostaniecie studentami elektrotechniki. Ponieważ studia to nie tylko nauka, ale także zawieranie nowych znajomości. Dzięki zajęciom projektowym mamy okazję nie tylko nauczyć się pracy w grupie, ale także spędzić miło czas z kolegami i koleżankami z roku. Tak jak mówiłam, studia to nie tylko nauka, więc zachęcam Was wszystkich, żebyście dołączyli do koła naukowego bądź organizacji studenckiej, bo z własnego przykładu wiem, że uczycie się tam umiejętności miękkich, które na pewno przydadzą Wam się w przyszłej pracy. Na naszych zajęciach zawsze możemy liczyć także na prowadzących, którzy zwłaszcza w okresie pandemii zawsze ratują nas pomocną dłonią i możemy liczyć na pomoc z ich strony. Zachęcam Was wszystkich, którzy interesują się elektrotechniką, ale także matematyką i fizyką, do składania dokumentów na kierunek elektrotechnika. I mam nadzieję, że zobaczymy się za rok na korytarzu w B1.